Cześć, nazywam się Nephrenn i tym razem chciałbym powiedzieć Wam troszkę o transmogryfikacji. Co prawda było o tym odcinek, ale chciałem teraz pokazać, jak to bardziej wygląda w praktyce niż w teorii. A więc tak, wyglądam w ten sposób, czyli tak jak każdy hunter, który troszkę rajduje, czy to przez LFR-a, czy na normalu, czy tam na heroiku, wygląd sprzętu jest bardzo podobny. Transmogryfikacja służy nam do tego, aby właśnie wygląd naszej postaci, tak jak ona właśnie będzie postrzegana przez innych, bardziej zindywidualizować. A więc dobrać sobie sprzęt, który nam się po prostu bardziej podoba, chodzi o wygląd. I teraz tak, mam ze sobą tutaj troszkę rzeczy, które sobie zebrałem. To są w większości z Firelandów w wersji HC, który mi się bardzo podoba. Z normala tam był kolor pomarańczowy, natomiast HC jest czerwony. Do tego mam fajny bardzo łuk, to jest z instancji z Burning Crusade. Oraz teraz tutaj taki staff niedawno złapałem, bardzo fajny. To jest akurat dla castera, no ale mi chodzi o wygląd, który będzie pasował właśnie do tego ognistego sprzętu. I teraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda w praktyce. A więc tak, tutaj mamy na szaro właśnie sloty ze sprzętem, który aktualnie używamy. Natomiast tutaj właśnie mam ten sprzęt, <laughs> którego wygląd chciałbym nadać obecnym przedmiotom, a więc po kolei wkładam w sloty. I od razu, prawda, mamy podgląd, jak będziemy wyglądali, jak już to się wszystko zakończy. I po kolei wkładam zbroję. Mam tutaj naramienniki, broń dwuręczna, spodnie i buty. I bardzo fajnie to wygląda. I tylko biorę teraz apply. Dobra, i wyjdziemy stąd, zobaczymy. Cały set, jak widać, jest fajnie ognisty. Tutaj jeszcze jakaś taka właśnie jest ala poświata czerwona z naramienników, jakby się paliło. I tak, tutaj mam właśnie wybrany w tym momencie staff. Oprócz tego również mam łuk, który bardzo fajnie wygląda. Z łukiem jest tak. Czyli mamy dwie wersje. Tutaj jest ze staffem, tutaj z łukiem. Bardzo fajny wygląd. Bardzo fajny. Ogólnie transmogryfikacja jest fajna zabawa. Naprawdę można różnych tutaj wiele połączeń ciekawych stworzyć. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Zapraszam do oglądania kolejnych. Do usłyszenia. Cześć.